Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak i w dzisiejszej lekcji chciałbym kontynuować tematykę pfSense'a, w której chciałbym pokazać wyłączenie zbędnych ustawień usług oraz przekonfigurowanie pfSense'a w taki sposób, aby można było się do niego dostać również z poziomu interfejsu WAN-owego, czy też od strony WAN-owej, czyli od strony internetu. Na początek chciałbym wyłączyć zbędne usługi, więc w tym celu przejdę na zakładkę Interfaces oraz WAN. Tak jak powiedziałem w pierwszej lekcji dotyczącej pfSense'a, zbędne jest uruchomienie DHCP w wersji 6, więc w tym momencie chciałbym te ustawienia zdjąć. Tutaj jest informacja o tym, że interfejs WAN-owy jest skonfigurowany w taki sposób, aby przyjmować zarówno konfigurację adresów IP wersji czwartej, jak i szóstej. Oczywiście to się przydaje w konkretnych okolicznościach, gdy organizacja działa na tego typu adresacji, natomiast u nas nie będzie to na razie potrzebne, więc należy wyłączyć, zatwierdzić, kliknąć Apply Changes. Po zapisaniu tej konfiguracji przechodzę jeszcze dla pewności na interfejs LANowy. Natomiast tutaj IP wersji 6 jest wyłączone, więc nie będziemy niczego zmieniać. Następnie przechodzę na zakładkę System, Routing i pierwotnie był tutaj jeszcze dodatkowy pasek z informacją o właśnie DHCP wersji 6. Przy wyłączeniu jego konfiguracji na interfejsie WAN-owym on automatycznie zniknął. Natomiast warto tutaj jeszcze taką rzecz zmienić, jeżeli chodzi o ustawienie, czyli default gatewaya IP wersji czwartej ustawić na tego konkretnego, który jest skonfigurowany, czyli w moim przypadku będzie to WAN DHCP, oraz wyłączyć default gatewaya dla IP wersji 6. Klikam Save, Apply Changes. To są drobne rzeczy, natomiast zasada jest prosta. Jeżeli z czegoś się nie korzysta, warto to wyłączyć, żeby nie pojawiła się jakakolwiek podatność na atak. Jeżeli chodzi o konfigurację dalszą, następnie przejdę na zakładkę Firewall oraz Rules i tak jak powiedziałem w poprzedniej lekcji, w poprzednim naszym wideo, domyślnie interfejs WAN-owy jest odcięty całkowicie od dostępu do niego, czyli wpisując adres, który jest na nim pobrany, nie ma możliwości dostać się z zewnątrz do tego konfiguratora. Jest to spowodowane tymi oto dwoma opcjami, które są włączone.
Aby zobaczyć, jak one dokładnie wyglądają, ponieważ to jest ten sam widok, wystarczy kliknąć tutaj Settings i wracamy ponownie do konfiguracji interfejsu WANowego. Natomiast interesuje nas dolna jego część, czyli te dwie opcje Block Private Networks and Loopback Addresses oraz Block Bogon Networks. Krótko mówiąc, jest to zablokowanie sieci prywatnych, tak jak tutaj widzisz, tych trzech sieci ABC z dawnego nazewnictwa, czyli 10, 172 i 192 oraz adresacji specjalnej, która jest blokowana i powinna być wykorzystywana tylko na przykład przez ośrodki badawcze. Więc tutaj to jest problem. Natomiast jeżeli odznaczymy te dwie opcje, klikniemy Save i Apply Changes, wyłączymy blokadę, natomiast nie jest jeszcze włączone zezwolenie na logowanie ze względu na to, że nie ma odpowiedniej roli. Więc wracając do Firewall Rules, pojawia się informacja, że nie ma żadnej roli, natomiast jeżeli coś nie jest jawnie opisane, że jest dozwolone lub odrzucane, tudzież blokowane, to jest blokowane. Czyli musimy dodać odpowiednie ustawienia. Więc w tym celu należy dodać add i tutaj wybrać, jeżeli chodzi o akcję pass, jest domyślna, który interfejs, jaka rodzina adresów oraz jaki protokół. TCP, UDP, ja wybiorę jedno i drugie. W kolejnym kroku należy dodać pewne opcje. Oczywiście możesz zostawić, jeżeli chodzi o source, informację taką, takie ustawienie, że z jakiegokolwiek źródła ruch nie będzie przychodził, będzie dozwolony. To też jest słabe ze względu na to, że jeżeli ten router jest wystawiony na świat, no to każdy może sobie spróbować do niego wejść, tak? Jeżeli do niego wejdzie, to również będzie w stanie wejść dalej do sieci. Więc tutaj idealną opcją, szczególnie jeżeli w sieci jest VPN na przykład, jest dodanie konkretnej sieci albo konkretnego hosta, konkretnego adresu hosta, z którego będzie można się logować do tego interfejsu od strony oczywiście WAN-u, od strony internetu. Ja ustawię network, czyli moją sieć. Jeżeli chodzi o opcję destination, możesz zostawić any, możesz wskazać single host, możesz wskazać network. Oczywiście any daje dostęp do wszystkiego, network jest bez sensu, ponieważ chcemy w obrębie tej sieci się dostawać do urządzeń. Natomiast dobrym wyjściem jest przypisanie opcji single host or alias, czyli wprost adresu, do którego będzie można się dostać. Więc w moim przypadku będzie to 192, 168, 8 i 110. Sprawdziłem taki adres. Jeżeli chodzi o porty, oczywiście tylko do 80, przynajmniej na razie. I Po dodaniu description, tak żeby był porządek, klikam Save, klikam Apply Changes i teraz konfiguracja wygląda tak, że protokół IP wersji czwartej, protokoły IP wersji czwartej TCP UDP są w stanie przyjąć ruch z sieci 192.168.8.0 na jakimkolwiek porcie wychodzącym, natomiast jako destination po wskazaniu przez nas adresu 8.110 z tej samej sieci ruch jest przyjmowany na porcie 80. Więc wracając teraz na hosta, który jest w tej samej sieci, po wpisaniu 8.110 można się już dostać do panelu sterowania. Natomiast jeżeli byłby problem z tym ustawieniem, warto zrobić restart pfSense'a samej maszyny i wtedy bez problemu będzie działać. Natomiast trzeba oczywiście pamiętać o tym, że ten adres się zmienia, więc najlepiej, żeby on był pobierany z DHCP, ale musi być jednocześnie przypisany na liście wyłączeń, tak aby Pfsense zawsze otrzymał ten sam adres po restarcie. Jeżeli chodzi o tą konfigurację taką wstępną, to już mogłoby być wszystko, natomiast jest jeszcze możliwość pewnej zmiany. Otóż po wybraniu Firewall oraz Rules i przejściu na zakładkę LAN możliwa jest zmiana ustawienia domyślnej roli, której nie można wyłączyć, ponieważ w przeciwnym wypadku byłoby to odcięcie całkowite dostępu do routera, zarówno ze strony WAN, jak i LAN. Natomiast jeżeli klikniemy tutaj Settings, jest możliwość przełączenia protokołu z HTTP na HTTPS, więc możemy to zrobić. Możesz tutaj wpisać jakiś wybrany port TCP, natomiast jak widzisz, automatyczne przekierowanie nastąpi, jeżeli jest domyślne ustawienie, czyli z 80 na 443. Więc ja tutaj to ustawienie dodam, zapiszę i trzeba poczekać 20 sekund, zanim to przekierowanie wejdzie w życie. Po chwili i sprawdzeniu od strony LAN-u tej konfiguracji, czyli po wpisaniu ponownie adresu 192.168.211.50, pojawia się informacja o tym, że ta strona jest niebezpieczna. Oczywiście spowodowane jest to tylko tym, że certyfikat nie jest zakupiony, tudzież utworzony i nie jest potwierdzona jego wiarygodność. Natomiast no, dla nas, wiedząc, że ten certyfikat, że to HTTPS działa, a że certyfikat nie jest dodany, jest informacją oczywistą, więc wystarczy kliknąć szczegóły i przejść do logowania. Ok, tutaj ten certyfikat będzie się po prostu wyświetlał na czerwono, natomiast sama konfiguracja już jest po HTTPS-ie. Dobrze, natomiast oczywiście tutaj nadal jest problem, ponieważ nie ma reguły, więc na WAN-ie kopiuję regułę z portem 80. Jedyna rzecz, którą trzeba zmienić, to Destination Port Range, zamiast 80 po prostu wybrać 443. Kliknąć Save, kliknąć Apply Changes i chwilę poczekać, aż to się wszystko zaktualizuje w ustawieniach. Po przejściu do hosta, o uruchomieniu przeglądarki oraz wpisaniu portu 190, adresu 192.168.8.110, a z przodu HTTPS, pojawi się informacja podobna, tak? Potential Security Risk Ahead. Oczywiście to samo, czyli certyfikat jest przyczyną, więc accept the risk and continue i po zalogowaniu jesteśmy w stanie już tą konfigurację trzymać po HTTPS-ie, więc generalnie dużo bezpieczniej, tak? Jeżeli chodzi o tą rolę z 80, z portem 80, można ją spokojnie usunąć, zapisać zmiany. Dla pewności jeszcze raz spróbować się zalogować. Widzisz, wszystko działa. Ok, w tej lekcji to wszystko. Takie drobne ustawienia, które gdzieś tam poprawiają bezpieczeństwo. Wyłączenie niepotrzebnych usług jest jak najbardziej w porządku. W kolejnej lekcji chciałbym przedstawić, w jaki sposób od strony interfejsu LANowego, czyli sieci naszej wewnętrznej, zacząć wycinać pewne dostępy dla użytkowników. Tak? Chodzi o to, żeby na przykład jeżeli użytkownik nie potrzebuje mieć dostępu do internetu, ale potrzebuje mieć dostęp taki, żeby ktoś się do niego logował na przykład przez TeamViewera w celu udzielenia jakiejś tam pomocy lub ma mieć dostęp do konkretnej usługi, a do reszty już nie, żeby po prostu wyciąć cały ten niepotrzebny ruch. Chodzi oczywiście o zabezpieczenie taki, o to, żeby mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w sieci, ale to w następnej lekcji, na którą zapraszam. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.